Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek typowo przesadzaniowy. Ostatnio pytałam się Was, czy chcielibyście taki odcinek z przesadzaniem tych moich nowych roślin i bardzo dużo osób napisało, że tak, że czekacie, więc ja dzisiaj z chęcią dla Was taki odcinek nagram. Zróbcie sobie kawę, herbatę. Ja zrobiłam sobie herbatę z cytryną, bo kawę już dwie wypiłam. W ogóle jest taka pogoda, że naprawdę nic się nie chce, ale postanowiłam, że zmobilizuję się i że te rośliny dzisiaj przesadzę razem z Wami. Także zróbcie sobie coś do picia, weźcie sobie coś do jedzenia i zapraszam Was serdecznie. Będziemy przesadzać te moje nowe nabytki. Co niektórzy pewnie zauważyli już, że tutaj w rogu stoi nowa roślina i jest to Triostar, Stromanthe Triostar. I teraz puszczę Wam fragment nagrania, w którym rozpakowuję tę roślinę i zdradzę Wam, skąd ona do mnie przyszła. Także zapraszam Was do obejrzenia tego fragmentu, a później weźmiemy się za przesadzanie tych wszystkich nowych roślin. Rozpakowujemy właśnie paczkę, która przyszła od Ilonki i za chwilę zobaczymy, co tutaj są za cuda, a w szczególności jestem bardzo zainteresowana, jak wygląda Stromanthe Triostar, która właśnie w tej paczce się znajduje. Rozpakowujemy. Mamy paczek.
Fioletowy i zielony.
Jest fioletowy kwiatuszek nasz, tak? Musimy go jeszcze tutaj, Szymonek, musimy przeciąć. O, tutaj przetniesz? Jest. Trochę się tutaj ziemi posypało, więc zaraz będę ją oczyszczać i później Wam pokażę, jaka jest piękna, bo ja już widzę, że jest przepiękna. Zamówiłam też takiego drugiego dziwaka, to jest Rhipsalis. Jaki to jest Rhipsalis, to nie wiem i pewnie się nie dowiem, chyba że sobie gdzieś poszukam. Ale tutaj nic na doniczce nie jest napisane. Myślę, że on będzie ładnie tutaj przyrastał i będzie tak fajnie się zwieszał. Ja ostatnio mam fazę na Rhipsalisy i coś takiego mi się spodobało, więc też zamówiłam. Wszystko tak naprawdę zaczęło się od tej Triostar. Ilona napisała do mnie po obejrzeniu mojego filmu chyba z Obi, że może mi kupić to Triostar u siebie w centrum ogrodniczym, ponieważ tam ma bardzo dobre ceny. No i rzeczywiście tak jest. No i skorzystałam i do tego dobrałam sobie właśnie jeszcze tego Rhipsalisa, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Ilonie, że, że zechciała mi kupić i wiecie, zainteresowała się, wysłała mi te rośliny, jest mi bardzo, bardzo miło. Ilona też prowadzi swój profil na Instagramie, na który Was serdecznie zapraszam, ponieważ tworzy przepiękne rzeczy, między innymi też makramy do roślin, więc jeżeli lubicie takie rzeczy, to odsyłam Was. Oczywiście wszystkie namiary zostawię Wam na dole, zerknijcie sobie, przepiękne są te rzeczy, naprawdę. A ja idę zająć się teraz trochę tym Triostar, bo zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale trochę się tutaj ziemi posypało, jest nieco umorysane. Chciałabym je rozpakować i zobaczyć, jak będzie wyglądało już w pełnej okazałości i przy okazji umyję sobie też tego Rhipsalisa. On w ogóle jest bardzo ciężki i wymaga przesadzenia, bo tak stawiając tą doniczkę to się chwieje strasznie, więc będę musiała go jeszcze ogarnąć tutaj przesadzeniowo, ale myślę, że pokażę Wam to w dalszej części filmu. Tak jak mogliście zobaczyć na tym króciutkim nagraniu, Trio Star trafiła do mnie dzięki uprzejmości Ilony, także dziękuję jej jeszcze raz bardzo serdecznie za to, że zechciała mi zakupić u siebie w centrum tę roślinkę i wysłać. Ta Trio Star jest naprawdę przepiękna, bardzo ładnie wybarwiona. No i dzisiaj będziemy ją przesadzać do seramisu, ale myślę, że Trio Star zajmiemy się akurat na końcu, a w tym momencie, tak samo tym Rhipsalisem, bo w ogóle zastanawiam się, czy tego Rhipsalisa on jest mega ciężki przesadzać. Wstępnie je sobie tutaj przygotowałam do tego przesadzania, ale nie wiem, czy jeżeli chodzi o tego Rhipsalisa, to będę go dzisiaj przesadzać, czy nie. Ale przygotowałam go sobie tutaj, no i zobaczymy. Natomiast na ten moment zaczniemy od tych takich prostych przesadzań i myślę, że na wstępie przesadzimy sobie mojego tortuma. Jest ogromny, <laughs> zobaczcie, ledwo się tutaj mieści, tak się strasznie rozpłaszczył i tutaj te liście takie są, wiecie, na boki porozkładane, ale tak jak Wam mówiłam, tutaj już korzenie dołem wychodzą, co można zobaczyć, więc sobie zaczniemy właśnie od tego tortuma, bo to będzie najprostsze. Nie będę mu dawała dużej doniczki. Ja tutaj mam też obok przygotowany bigos w moim pudle, więc sobie będę tak trochę sięgała. Mam też łopatkę i mam też przygotowane doniczki różnych rozmiarów, bo nie wiem w sumie, co mi tu będzie potrzebne. Jeżeli chodzi o tego tortuma, to myślę, że taka doniczka w zupełności wystarczy. Nawet może jest za duża trochę, wiecie, ale już nie będę szła po inną, wezmę tę. To jest tak z dwa rozmiary większa, myślę, że tak. Także ja sobie tego tortuma tutaj do tej doniczki przesadzę. Myślę, że dzięki temu też będzie trochę stabilniejszy. U tortuma akurat podłoże nie muszę zmieniać, więc tylko wyjmę, przełożę i uzupełnię moim bigosem. Wczoraj sobie e, zrobiłam dużą porcję bigosu, bo wiedziałam, że mi się przyda. Musiałam też pojechać dokupić sobie komponenty. Oczywiście u mnie nie było nigdzie e, chipsów kokosowych, więc będzie bez chipsów kokosowych niestety, ale wszystko inne jest. Także szybka piłka, tutaj uzupełniam sobie trochę tego podłoża. Przekładamy. Żeby nie nabrudzić, to wzięłam sobie tutaj dodatkowo też miskę. O, i uzupełnimy to tylko podłożem.
Dzięki temu, że zmieniłam mu tę doniczkę na trochę większą, to on będzie trochę też stabilniejszy, bo już zaczął się mocno gibać w tej małej doniczce i gdyby nie to, że miał ceramiczną osłonkę, to myślę, że mógłby polecieć mi po prostu z półki. Zobaczymy, czy teraz ta osłonka, w której był, będzie dla niego odpowiednia, ale myślę, że przez rant tej doniczki niestety nie. No, wygląda to dosyć słabo, więc będę musiała mu poszukać jakiejś innej osłonki, ale sam tortum przepiękny. Zniżyłam trochę kamerę po to, żebyście lepiej widzieli same rośliny i ich systemy korzeniowe, w szczególności właśnie jeżeli chodzi o te nowe rośliny, bo być może ktoś będzie chciał się skusić i kupić te same rośliny, więc od razu będzie wiedział, czy jest wszystko z nimi w porządku. Także ja odkładam sobie herbatę i bierzemy się za przesadzenie pierwszej z nich i myślę, że zaczniemy od tego Syngonium Frosted Heart. Ono, tak jak widzicie, rozwinęło mi już tutaj nowego liścia. No może nie do końca rozwinęło, ale praktycznie tak. Dodatkowo to, co zauważyłam, to te piękne korzenie powietrzne, które tutaj miało to Syngonium i o których Wam wspominałam na filmie, kiedy rozpakowywałam paczkę. Widzę, że te korzenie właśnie pozasychały mi tutaj na końcach, także ta roślina po zmianie warunków z takich typowo szklarniowych na domowe, no widać, że tutaj musi odcierpieć swoje, ale zobaczymy, jak się mają korzenie w doniczce. Ja sobie tutaj ugniatam tę doniczkę, żeby mi było łatwiej wyciągnąć. Gdzieś te korzenie tutaj na dole się pozaczepiały, więc spróbuję sobie to jakoś... Oho. Zobaczcie, o. Korzenie widzę, że są ładne. Jeszcze wysypię tę ziemię. Bardzo łatwo się osypuje to podłoże. Tutaj na tym podłożu już mi się delikatnie taki meszek pojawił, taka pleśń. Ja tego strasznie nie lubię, bo to na pewno nie wpływa dobrze na rośliny. System korzeniowy bardzo ładny. Tak jak widzicie, dużo korzeni. Podłoże bardzo ładnie się osypało. Specjalnie kupiłam sobie ładne rękawiczki do przesadzania roślin, żeby mi się miło przesadzało. I zapomniałam ich zabrać. Tak, a tu jest jeszcze ten patyczek. To ten patyczek myślę, że mogę sobie na razie odłożyć. No piękny jest system korzeniowy, nie ma się czego doczepić. Teraz zastanawiam się, czy posadzić je. Chyba posadzę je w trochę większą doniczkę. Tutaj mam coś takiego i myślę, że ta doniczka będzie ok. Więc uzupełnię sobie trochę bigosem tę doniczkę. O.
I sadzimy. Bardzo liczę na to, że to syngonium, tak jak pozostałe syngonia, będzie ładnie u mnie rosło, bo mi się podoba to syngonium, muszę przyznać. Tak sobie przychodzę od czasu do czasu koło niego i stwierdzam, że naprawdę jest ładne. I się cieszę, że się na nie zdecydowałam, bo wahałam się, czy zamówić to syngonium, czy zamówić jeszcze jedną hoję. Dobra, także syngonium mamy też przesadzone, piękne. Zobaczcie, bardzo ładne są te liście. Niektórzy czasem zwracają uwagę przy syngonium Frosted Heart, że te liście wyglądają tak, jakby były już zjedzone przez przędziorka. I powiem Wam, że coś w tym jest, bo wybarwienie tych liści trochę takie właśnie jest, jakby było, jakby był zeżarty przez przędziorka i to tak porządnie zeżarty przez przędziorka, ale już jak ktoś wie, że to jest naturalne i że ta roślina takie liście ma i się tak bardziej przyjrzy tym liściom, no to ono ma coś w sobie. Mi się, mi się to podoba, to wybarwienie, szczególnie jak się też spojrzy na takiego liścia pod światło, to już w ogóle jest przepiękny. Odłożę sobie to syngonium może tutaj, żeby nam ładnie wyglądało, co? O, tak na przykład. I teraz przejdziemy do przesadzenia, do przesadzenia monsterki. Monsterka akurat tutaj w podłożu ma wszystko ok, nic się nie pojawiło. System korzeniowy chyba będzie mniejszy niż u syngonium. Fajnie, że to podłoże kokosowe się tak łatwo usuwa i tak w miarę bezproblemowo to idzie. Trochę więcej problemów będzie za moment przy Triostar, dlatego że tam już te korzenie muszę dokładnie oczyścić i umyć, bo do seramisu ja Wam zaraz pokażę dokładnie krok po kroku, jak ja przenoszę swoje rośliny do seramisu. Tutaj system korzeniowy, słuchajcie, też jest piękny. Nie ma się czego doczepić, bardzo ładny, o, jak na taką roślinkę czterolistną, kończynkę roślinkę, to jest bardzo ładny system korzeniowy. I zastanawiam się też, jaką doniczkę tutaj dać. Z chęcią dałabym tę samą, ale monstery rosną szybko, więc dam taką trochę większą, bo monstery szybko budują swój system korzeniowy, a nie chciałabym za moment znowu jej przesadzać, więc lecimy z trochę większą doniczką. Tylko że teraz nie zmieści mi się do tej osłonki, w której była. Hmm. Coś innego będę musiała wykombinować.
No i dobrze, piękna monstera jest przesadzona. Widzę, że tutaj idzie nowy liść, dziarsko, już nawet taki delikatny czubeczek tutaj się wychyla. Może do końca roku uda jej się jeszcze ten liść rozwinąć, kto wie. Dajcie znać, jeżeli macie monsterę Standleyana, czy rośnie u Was szybko, czy raczej powoli. Bo z monsterami to tak różnie, na przykład monstera siltepecana rośnie bardzo szybko, czy małpka nawet, one dosyć szybko liście wypuszczają, ale już deliciosa rośnie znacznie wolniej. Jestem ciekawa jak ta. Mam wrażenie, że ona rośnie dosyć szybko, ale jeżeli nie, to wyprowadźcie mnie z błędu. W każdym razie piękna roślina. Odkładam i przechodzimy do hoi. I też zastanawiałam się nad tym, czy tę hoję przesadzać, czy nie, ale stwierdziłam, że już jak ten majdan będę miała tutaj rozłożony, to ją przesadzę i będę miała z głowy. Tutaj też jest dużo osobnych sadzonek, więc jest trudniej, bo, bo niestety, ale one się rozsypują w rękach i ciężko jest to razem ładnie posadzić. System korzeniowy u hoi nie jest jakiś bardzo bogaty. Zobaczcie, tak to wygląda w moim przypadku, w przypadku tej hoi. Ona miała trochę inne podłoże, bo tutaj jakieś nawet takie, jakieś coś takie, znaczy to był też kokos, ale coś tam jeszcze chyba było domieszane delikatnie, albo wcześniej rosła w jakiejś innej mieszance i była przesadzona do tego kokosu. Też może tak być. Dobra, bardziej nie będę grzebać w tych korzeniach i ona pójdzie do tej samej doniczki. Wiecie, ja tutaj nie będę jej zmieniała doniczki, dlatego że nie wymaga tego, ten system korzeniowy nie jest duży, więc też bez sensu, żebym zmieniała doniczkę na większą, bo wtedy łatwiej przelać. Także sypiemy tutaj trochę bigosu i hop, z powrotem te korzenie wszystkie tutaj pakuję. Pisaliście mi, że ładnie u Was ta hoja rośnie na wschodniej wystawie. I ja sobie ją na razie postawiłam tutaj na moim regale pod oknami, pod oknami dachowymi, gdzie jest właśnie wschód. I tak na razie myślę, że do wiosny będzie stała, chyba że, chyba że w końcu zrobię mój projekt, który gdzieś tam w głowie mam i już nawet częściowo jest w realizacji, ale tak bardzo częściowo, dotyczący tego, żeby zrobić takie miejsce dla moich roślin mm, zwisających. Nie wiem, czy akurat ta hoja by tam trafiła, bo ona jest jeszcze malutka, ale być może to wtedy, to wtedy jej zmienię trochę miejsce. Natomiast na razie Będzie sobie tam na tym regale siedzieć. Ok, pougniatałam delikatnie to podłoże. Trochę ją tutaj niestety ubrudziłam, więc następnym razem zamiast podlewania to po prostu zrobię jej prysznic i wtedy te liście ładnie sobie tutaj wymyję. Przepiękna też roślina. Udało się przesadzić, fajnie, cieszę się. No i zostały nam tylko te dwa moje najnowsze nabytki, czyli Stromanthe Triostar i ten piękny Rhipsalis. Piękny, no on jest taki dziwaczny trochę, więc jednym będzie się podobał, innym się nie będzie podobał, ale wiecie co, ja go wzięłam dlatego, że wydaje mi się, że on po prostu będzie ładnie rósł, że on nie będzie problematyczny, tak jak niektóre te rhipsalisy, które mają takie cienkie przyrosty, one je właśnie w zimie teraz gubią, a ten wygląda tak, wiecie, na taką silną roślinę, nie wiem, takie mam po prostu wrażenie i dlatego się zdecydowałam. Tutaj już w ogóle sporo tych przyrostów jest nowych na tej roślinie. Ja sobie go umyłam, bo on był cały w oprysku, więc na tyle, na ile byłam w stanie to przetrzeć, na tyle to zrobiłam. Jeżeli będę go przesadzać, to raczej nie będę, bo on jest tak przerośnięty, ale to tak przerośnięty w tej doniczce, że nie będę w stanie usunąć tego podłoża. Myślę, że to jest nierealne, więc tylko go przełożę do większej doniczki, żeby był bardziej stabilny i obsypię swoim podłożem. Jeżeli chodzi o to Stromanthe Triostar, korzenie dołem nie wychodzą, widać je, ale one nie wychodzą. W każdym razie musimy teraz, ja muszę dokładnie oczyścić to podłoże. No i to, co się da, ja sobie obsypuję zawsze, jak najwięcej tylko mogę, ja sobie obsypuję tego podłoża oczywiście, to jest też kokos. A później wszystko resztę myję pod bieżącą wodą, tak żeby jak najmniej, a w zasadzie najlepiej nic tego podłoża na korzeniach nie zostało. I później przenoszę sobie to do seramisu. Nie praktykuję czegoś takiego, że oczyszczam wstępnie, a później daję do seramisu, bo obawiam się, że wtedy nie zdałoby to egzaminu. Gdzieś tam to podłoże by gniło w tym seramisie i no, nie byłoby to tak, jak być powinno. Dlatego ja staram się zawsze takie rośliny, które chcę w seramisie uprawiać, oczyścić bardzo, bardzo dokładnie i później dopiero przenoszę do wypłukanego seramisu. Ja seramis już mam tutaj przygotowany, więc to przynajmniej mam z głowy, a teraz muszę się właśnie mm, trochę pomęczyć z oczyszczeniem tego podłoża. Tu zobaczcie, już idzie nowe, idzie nowe. No jeżeli bym miała oczyszczać te korzenie do bigosu, no to to by było wystarczające, ale niestety do seramisu nie.
O, tu jeszcze jakieś stare siatki są. Super. Bardzo się cieszę. Gęsta, ładna roślina. Zobaczcie, tu jest kilka sadzonek. Przy tym płukaniu czasem jest tak, że one się też rozdzielają w ogóle, te sadzonki, bo te korzenie wtedy mogą się swobodnie odplątać, a czasem nie. Dobrze, moi drodzy, i ja wstępnie to sobie oczyściłam, będę to wszystko dokładnie myć. System korzeniowy piękny, zdrowy, tak jak widzicie, więc mam nadzieję, że nie zaszkodzę jej tym i że fajnie będzie rosła w tym seramisie, tak jak pozostałe moje kalatee. Pozostałe dwie. No i teraz ratuję jeszcze to cenanthe nieszczęsne. Mam nadzieję, że też w tym seramisie jakoś odżyje. No ale to zobaczymy. Jakoś się tak uparłam na ten seramis dla kalatei. Zachęcona tym, że ta roseopicta mi tak pięknie w tym seramisie rośnie. Lecę ją teraz opłukać pod bieżącą wodą i jak wrócę, to pokażę Wam, jaki jest efekt i jak te korzenie wyglądają po myciu. Jestem z powrotem, umyłam korzenie, umyłam przy okazji całą roślinę ponownie. Zobaczcie, tak wyglądają oczyszczone korzenie. Trochę trzeba się z tym pobawić, nie powiem, że nie, ale wydaje mi się, że w przypadku kalatei akurat warto i warto ją przenosić do seramisu. Gdyby nie było warto, to na pewno moje lenistwo by zwyciężyło i poszłaby do bigosu, ale mam porównanie, jak rosły mi kalatee w bigosie i teraz jak rosną w seramisie, dlatego ja zdecydowałam się właśnie, że przesadzę sobie do seramisu. Mam tutaj właśnie przygotowany, wypłukany już seramis. Mam nadzieję, że tyle mi wystarczy, bo tak teraz patrzę, że w sumie to nie wiem. Wzięłam sobie taką dosyć dużą doniczkę. Hmm. Ale chyba zamienię ją z powrotem na tę, którą miała wcześniej, tylko muszę ją umyć, bo ten system korzeniowy na tamtą doniczkę jest za mały, więc bez sensu, żebym wsadziła w taką wielką donicę. Także ja sobie pójdę jeszcze umyć tę doniczkę, w której była wcześniej i z powrotem do niej posadzę sobie tę kalatę. Mam to, doniczka umyta. Na spód sobie dam jeszcze siateczkę po to, żeby mi ten seramis się nie przesypywał, bo tutaj są dosyć duże te otwory i będziemy działać. O. I obsypujemy. Seramis jest lekko wilgotny, dlatego że część płukałam sobie dzisiaj, a część miałam już przygotowany wcześniej i był już suchy. Wypłukany, ale już suchy. Dlatego summa summarum jest delikatnie wilgotny, bo się pomieszał. Na tą dużą doniczkę na pewno by mi nie starczyło, także dobrze w sumie wyszło. No i jest przesadzona. Nie wiem, czy prosto, czy krzywo wyszło. Tak to wygląda z daleka.
Trochę się gibie w tym seramisie, ale mam nadzieję, że się tutaj zakorzeni i wtedy będzie wszystko w porządku. Powędruję sobie do tej samej osłonki, bo czemu by nie. Tutaj widzę kilka jeszcze takich nieładnych liści od spodu, więc będę musiała to usunąć, żeby tutaj mi nie zaczęło gdzieś zagniwać przy tym seramisie na samym spodzie. No i co? I życzyłabym sobie, żeby pięknie rosła, a czy będzie chciała u mnie rosnąć, to zobaczymy. Wybarwiona jest bardzo ładnie, bo tam Ilonka pokazywała mi do wyboru, o, tu mi się na przykład ta jedna sadzonka bardzo mocno chwieje, może jeszcze spróbuję ją docisnąć do podłoża bardziej, do dołu. Ilonka mi pokazywała, wysyłała mi zdjęcie, mogłam sobie wybrać, którą chcę kupić i pokazywała mi właśnie chyba trzy czy cztery tam były sadzonki. Ta była, wydaje mi się, najładniej wybarwiona, po prostu miała najwięcej tego różowego. I zdecydowałam się właśnie na tę. Piękne ma te liściory. To jest bardzo ładna roślina, tylko niestety trochę trudna w utrzymaniu. Więc zobaczymy, jak będzie. No, chciałam ją mieć, chciałam z nią spróbować i liczę na to, że jakoś się dogadamy. Proszę bardzo. Niektórzy z Was pisali mi, że wcale nie jest taka trudna, więc z drugiej strony może nie będzie tak źle. Może po prostu ja sobie ją tak w głowie jakoś, wiecie, przedstawiłam, że to jest taka trudna w uprawie roślina i nie dam sobie rady i w ogóle. No każdy ma hopla na punkcie jakiejś rośliny. Ja akurat od, od dłuższego czasu już o niej myślałam. Na pewno bardziej mi się podoba niż philodendron Pink Princess, który, który też ma takie różowo-zielone liście, ale jednak no to Trio Star jest moim zdaniem ładniejszy. No i jeszcze te bordowe spody, zobaczcie. Piękna roślina, bardzo, bardzo ładna, efektowna. Pakiet podstawowy, czyli coś, co musiałam przesadzić, mam już zrobione, natomiast jeszcze zastanawiam się nad tym rhipsalisem, no i chyba też go przesadzę, dlatego że już skoro mam ten cały majdan rozłożony, no to czemu by nie? Także odłożę sobie tę osłonkę i wsadzę go w tę dużą, wysoką donicę, może dzięki temu będzie też bardziej stabilny. Tylko tak jak Wam mówię, tutaj już nie będę się bawiła w oczyszczanie tego podłoża, bo wiem, że mi się to nie uda. To jest tak poprzerastane, tutaj trochę tego widać w środku w doniczce, ale to tak poprzerastane. Także nasypię sobie tutaj trochę podłoża i będziemy sprawdzać, jak to wygląda. Zobaczcie, jak jest przerośnięty. Tak jak się spodziewałam, jest bardzo przerośnięty. Tutaj on ma jakieś takie kamienie, jakiś taki żwir, coś takiego. Więc może to podłoże też nie było takie złe dla niego z drugiej strony. Tak z, z wierzchu wyglądało, wygląda fatalnie, bo jest takie mega poprzerastane po prostu, bo tutaj praktycznie nie widać, nie widać, w czym on rośnie. Ale tutaj teraz tak się przyglądam właśnie, to jest dosyć sporo jakiegoś żwiru. No dobra, no to sadzimy tak jak jest. Ciężkie są to rośliny do przesadzania tego typu.
Do sadzenia, do przesadzania. Nie jest to łatwe, ale trzeba podjąć wyzwanie. Może dzięki temu też pobudzę go do wzrostu, bo on już tutaj naprawdę nie miał, nie miał za bardzo jak rosnąć. Wiecie co, ja sobie wstanę i tutaj postaram się nasypać też z tej strony trochę podłoża, żeby z każdej strony było trochę świeżego podłoża. Strasznie się chyli na jedną stronę, ale ta wysoka doniczka, dosyć ciężka już teraz z podłożem, w miarę go stabilizuje, także dobrze zrobiłam, że przesadziłam, tak mi się wydaje. No jeszcze tutaj muszę uzupełnić, bo widzę, że są jakieś puste przestrzenie. I tak, kochani, wygląda już po przesadzeniu w tej większej donicy. Jest to takie dziwadło, ale moim zdaniem ma potencjał. Zobaczymy, jak dalej będzie się u mnie rozrastał. Liczę na taką wielką kulę, nie tylko z jednej strony, ale też właśnie, żeby on się zagęścił tutaj, gdzie jest łysy. Wtedy będę już usatysfakcjonowana. No, z daleka wygląda moim zdaniem bardzo ładnie. Z bliska ma troszkę uszkodzeń, takich skorkowaceń, co, co nie jest piękne, ale też moim zdaniem nie przeszkadza. No, taki trochę kaktusowaty jest, trochę przypomina wilczomlecza, te jego przyrosty trochę takie właśnie są. Oczywiście kolców nie ma. Okej, nabałaganiłam, ale przesadziłam. Jestem z siebie dumna, bo naprawdę zmusiłam się dzisiaj trochę do tego przesadzania. Nie chciało mi się bardzo, ale jestem w szczególności zadowolona, że przesadziłam tę e, Triostar, dlatego że chciałam to zrobić jak najszybciej, żeby ona jak najszybciej już się klimatyzowała, ale właśnie w tym podłożu ceramisowym, więc z tego jestem zadowolona. Jeszcze tak jak mówię, muszę poucinać te nieładne liście, żeby tutaj mi się nic nie rozprzestrzeniło, żadne choróbsko grzybowe ani nic takiego. No i pozostałe rośliny też zostały przesadzone do bigosu, więc super, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że być może też sobie w, przy okazji tego odcinka coś przesadziliście albo zmotywowałam Was do tego, żeby coś przesadzić, jeżeli macie coś do przesadzenia. Wiadomo, że przy takiej ilości roślin, jaką ja posiadam, to zawsze znajdzie się coś do przesadzenia, zawsze. Albo coś się kupi, albo coś się ominie i trzeba to później przesadzić, albo coś się rozrośnie, albo coś się ukorzeni i tak na okrągło. Dobrze, kochani, nie przedłużam. Dziękuję Wam serdecznie za dziś. Dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was cieplutko i do następnego. Cześć!